Gry wykorzystujące kontrolery ruchowe z reguły ograniczają się do prostych pozycji, takie jak gry taneczne, sportowe czy produkcje skierowane dla całej rodziny. Sorcery Świat Magii, wydane na PlayStation 3, jest pozycją starającą się nieco poszerzyć aspekt tego typu zabawy. Mamy tutaj do czynienia z pełnoprawną grą przygodową, której magia w założeniu ma unosić się w powietrzu podczas zabawy. Pytanie, czy rzeczywiście warto zgłębiać tajemnice sztuk magicznych przy pomocy Sorcery. Wow! Głównym bohaterem w grze jest chłopak o imieniu Finn. Ten charyzmatyczny, nazbyt pewny siebie młody adept sztuki magicznej jest na służbie u starego, poczciwego czarodzieja Dasha. Niestety jego umiejętności magiczne są znacznie poniżej tego, jak ocenia je sam bohater, przez co Finn często popada w niełaskę u swego mistrza.
Pamiętasz, jaka kara cię czeka za kolejne wypożyczenie różdżki?
Po zniszczeniu magicznego wywaru chłopak wraz ze swoją towarzyszką o imieniu Erline, która jest jakżeżby inaczej magicznym kotem, wyrusza na tajemniczą wyspę w poszukiwaniu magicznych składników, aby odtworzyć recepturę.
Trafiony!
W trakcie przygody oczywiście dzieje się coś, co kompletnie zmienia bieg rzeczy i stawia głównego bohatera w obliczu wielkiego niebezpieczeństwa, jakim jest atak złej królowej. Opowieść jest stosunkowo prosta, posiada jasno nakreślonych bohaterów oraz czarne charaktery. Ma kilka ciekawych zwrotów akcji i całościowo przywodzi na myśl coś, co mogłoby z powodzeniem być filmem animowanym. Jednym słowem, łatwa w odbiorze, lekkostrawna, przyjemna magiczna historyjka.
Ach, smakuje jak stary but.
Do zabawy w Sorcery Świat Magii obowiązkowo potrzebujemy kontroler PlayStation Move. Opcjonalnie do kierowania bohaterem można także wykorzystać kontroler nawigacyjny, jednak ten można zastąpić także normalnym padem. Gra jest w miarę liniową przygodówką, gdzie każdy kolejny etap zabiera nas do kolejnej magicznej lokacji, tajemnicze jaskinie, miasta atakowane przez potwory, czy też w końcu światy, które z rzeczywistością mają niewiele wspólnego. Główną bronią Finna jest naturalnie jego magiczna różdżka. Początkowo bohater dysponuje jedynie prostym atakiem, jednak w miarę postępu w grze zdobywa coraz mocniejsze zaklęcia, nawiązujące w swojej formie do różnych żywiołów.
Finn! Użyj bohaterskiego uderzenia!
Standardowo można tu wymienić chociażby ogień, lód, czy też wiatr. Co ciekawe, ataki można łączyć ze sobą, co często daje całkiem interesujące efekty. Przeciwnicy, co trzeba zaznaczyć, atakują nas dość zaciekle i często w dość sporych ilościach, więc jest duża szansa, że po sesji z grą mięśnie ramion odczuwalnie nam się wzmocnią. Wiele wrogów także stosuje jakąś formę osłony lub jest podatnych tylko na konkretny rodzaj zaklęć. Warto więc mieć te zależności na uwadze podczas magicznych potyczek.
Zmrożona!
Ruszaj się, albo czeka cię ten sam los!
Tradycyjnie dużą część etapów kończy walka z większym przeciwnikiem. Potyczki te z reguły sprowadzają się do poznania taktyki ataku wroga i wykorzystania jego słabych punktów. Zakres przeciwników jest dość zróżnicowany. Zjawy, wielkie trolle, czy w końcu nieco inni przeciwnicy. Na nudę więc nie można narzekać. W kwestii obrony możemy używać tarczy lub stosować uniki. Leczymy się naturalnie magicznymi miksturami, które oczywiście obowiązkowo trzeba zamieszać przed wypiciem. Jako że magia unosi się cały czas w powietrzu, czasem aby dostać się do ciężko dostępnych miejsc, Finn musi zmienić się w szczura. Dodatkowo możemy natknąć się na masę różnych przedmiotów w grze. Część z nich możemy odsprzedać wędrownemu kupcowi,
Masz różdżkę? Walczysz ze zmorami?
a część z nich służy jako składniki do tworzenia zwiększających moc bohatera eliksirów. Proces warzenia eliksirów jest przeprowadzany za pomocą minigry. Po wyborze odpowiednich składników mieszamy wszystko w kotle, aż powstanie nam magiczna mikstura. Na koniec pozostają wszystkie luźniejsze magiczne powinności, czyli reperowanie różnych rzeczy, przenoszenie głazów, czy też zabawa w zmienianie zwierząt. Warto także zauważyć, iż niektóre lokacje są oddzielone od siebie wielkimi bramami. Aby je otworzyć, często musimy nieco bardziej finezyjnie rzucić magicznym zaklęciem, co oznacza, iż musimy w pewnym sensie podkręcać nasze strzały. Gra nie oferuje żadnego trybu multiplayer, a tryb dla jednego gracza można spokojnie skończyć w jeden weekend, więc po zobaczeniu napisów końcowych jedynym powodem, aby ponownie rozpocząć grę, jest chyba tylko wyzwanie na wyższym poziomie trudności. Prezentację graficzną w grze można podzielić na dwie kategorie. Design magicznych krain jest zdecydowanie mocną stroną produkcji. Całość co prawda podąża za schematami znanymi z tego typu gier, jednak wszelkie jaskinie, dziwne światy, jak na przykład lodowe tereny, wyglądają bardzo ładnie. Gorzej jest niestety z płynnością. Czasami podczas właściwej gry, a zwłaszcza w przerywnikach filmowych, możemy zaobserwować pewne niedociągnięcia i rwania.
Zaraz, czyli jesteś...
Dźwiękowo gra prezentuje się całkiem dobrze. Na uwagę zasługuje polski dubbing, którego poziom jest jak zwykle dobry,
Hej, popatrz! Naprawiłem!
Wow, mistrz magii wozowej.
a rolę czarodzieja Dasha odegrał Piotr Fronczewski.
O, tu jesteście! Właśnie czytałem o szczętkoperzach.
Sorcery Świat Magii jest grą w pewnym sensie staroszkolną. Dzieje się tak przez to, iż gra jest dość wymagająca i nie stawia zbytnio na ułatwianie nam zabawy, choćby z racji ilości przeciwników jednocześnie nas atakujących. Energia nie odnawia się sama i rzeczywiście trzeba się dość mocno skupiać na niektórych potyczkach. Walki z bossami mogą być lekko nużące ze względu na to, iż opierają się o konkretną strategię walki i choćbyśmy chcieli, nie możemy przyspieszyć kolejnych faz starcia. Także po skończeniu gry nic praktycznie nie pozostaje nam do roboty. Jeśli zamienić by aspekt wykorzystywania kontrolera ruchowego na rzecz sterowania zwykłym padem, gra trafiłaby raczej do kategorii przeciętnych. Faktem jest jednak to, iż Sorcery Świat Magii oferuje całkiem solidne wyzwanie, nie tylko dla najmłodszych graczy, ale także i dla tych nieco starszych.
Jeśli by oceniać Sorcery Świat Magii poprzez pryzmat jakości zaimplementowania kontrolera ruchowego PlayStation Move, całość wypada całkiem dobrze. Jeśli się wczujemy, można rzeczywiście poczuć tą przysłowiową magię. Nawet jeśli rzucanie zaklęć w dużej mierze sprowadza się do energicznego machania kontrolerem. Biorąc pod uwagę, iż większość gier wykorzystujących do sterowania kontrolery ruchowe bazuje na prostej mechanice, gdzie machamy do rytmu lub wykonujemy zestaw prostych ruchów, Sorcery Świat Magii jest niewątpliwie nieco bardziej zaawansowaną technicznie grą.
Tego wcześniej nie było.
Jeśli jakoś tak wyszło, że wasz Move częściej leży w szufladzie, aniżeli w waszych dłoniach, Sorcery Świat Magii pomoże wam nieco go odkurzyć i przy okazji trochę się rozruszać w iście magicznym stylu.